Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zaczynam od tych słów, bo jako dziecko w latach sześćdziesiątych, ja urodzony jestem pięćdziesiąty rocznik, to w latach jeszcze sześćdziesiątych, jak się do kogoś szło, to się właśnie te, to pozdrowienie. Później to tak zaczęto wypychać, wypychać. Nazwisko moje Grzegorz Waśniewski. Jestem od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, od grudnia w Kanadzie. <clears throat> No już w następnym roku będzie pięćdziesiąt lat. Jesteśmy tutaj w moim miejscu, w takiej no, posiadłości można mówić. Jestem tutaj od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. To już jest trzydzieści dwa lata. A w dwa tysiące ósmym roku zawiązałem Stowarzyszenie Józefa Piłsudskiego Orzeł Strzelecki w Kanadzie. To po prostu człowiek wyniósł z domu te wartości takie no, patriotyczne, te wartości moralne, wiary, bo człowiek na czymś się musi oprzeć. Ja się zawsze no, bardzo, bardzo wzywam w działalności swojej Matkę Boską Częstochowską, Królową Polski. Jej oddaję moje wyjazdy, jak lecę do Polski, czy jestem w Polsce, zawierzam jej się kompletnie, kompletnie. Prowadź. Ja to tak może żartem powiem, trzymam się sukienki mocno, nie puszczam się, nie ma, no nie ma takiej szansy. No. I w dwa tysiące ósmym roku żeśmy tutaj zawiązali stowarzyszenie na dziesięciolecie, to byłoby dwa tysiące osiemnasty rok, yy, przyszła myśl, żebyśmy mieli sztandar. I yy, w tym bardzo mi pomógł yy, kolega z Warszawy, który mi przez lata pomagał i pomaga, Wojciech Tomkiel. On poszukał, w Warszawie są siostry westiarki, które no, są specjalistkami w sztandarach, ornatach, takich tych wszystkich sprawach, gdzie jest haft. I w dwa tysiące siedemnastym roku byłem w Polsce w okresie Wszystkich Świętych, odebrałem sztandar i ze sztandarem żeśmy zrobili objazd. Żeśmy pojechali do Matki Boskiej Ostrobramskiej, pojechaliśmy do Zułowa, do po, Powiewiórki, gdzie był marszałek chrzczony, na Rosie żeśmy byli, w międzyczasie żeśmy też po drodze byli u biskupa Dydycza, żeśmy o czym byliśmy też o, u, w Radwanowicach, u marszałka, w krypcie w Krakowie pokłonić się, no i w Częstochowie. I po tym objeździe przyjechałem tutaj, no i bo o, stowarzyszenie zostało w dwa tysiące ósmym roku powołane dziewiętnastego marca. To jest święty Józef. Tak ten, wybrałem ten dzień, żeby no łatwo mm, zapamiętać było, no bo i marszałek był Józef. I patronami stowarzyszenia są święty Józef, święty Andrzej Bobola i święty Maksymilian Maria Kolbe. Tych trzech mamy patronów, tych trzech, no także sądzę, że no, też mają nad nami pieczę, opiekę, odwołujemy się do nich zawsze. I tutaj organizujemy od sześciu do ośmiu, zamawiamy msze święte za ojczyznę z, jak to się mówi, z intencją przykładowo jedziemy od stycznia. Styczeń jest za ofiary K L Auschwitz z wyjątkową modlitwą za duszę świętej pamięci Kazimierza Świtonia, obrońcy Krzyża Papieskiego na Żwirowisku. Później jest Żołnierze Wyklęci, pierwszy marzec. Następnie jest, jest maj, trzeci maj. Później następny jest lipiec, Krwawa Niedziela, rzeź wołyńska czterdziestego trzeciego roku. Następnie jest Bitwa Warszawska, piętnastego sierpień. Następnie jest msza święta za ofiary K L Warsaw. Bardzo mało ludzi wie o tym, że w Warszawie był obóz koncentracyjny utworzony przez Niemców w pięciu różnych częściach Warszawy i to były połączone koleją. Tam ja miałem zaszczyt poznać, już teraz świętej pamięci, sędzię Marię, Marię Trzcińską.
która przeszło trzydzieści lat pracowała w Głównej Komisji Ścigania Zbrodni Niemieckich. I właśnie sędzia Maria Trzcińska, badając to, doszła do wniosku, i to jest, że w Warszawie był obóz koncentracyjny. To podlegało pod ten parasol tego obozu, to była Szucha, to było na Kole, to był Pawiak, te wszystkie przykładowo publiczne rozstrzeliwania, wieszania, to wszystko było pod parasolem K L Warschau. I Niemcy potwierdzili to. Tylko nasi, tu jest takie, no, to boli bardzo, bo, bo te lody zaczynają chyba pękać, że, że tylko ginęli Żydzi, tylko Żydzi w Warszawie, nikt tam inny. Ale nie, tu było, myśmy pierwsi do K L Auschwitz przywożono Polaków, pierwszych w czterdziestym roku, w czerwcu, rozstrzelano na tak zwanym żwirowisku, na którym później, już teraz tej świętej pamięci Kazimierz Świtoń, jeszcze po raz ostatni pana Kazimierza spotkałem w dwa tysiące czternastym roku. Wtedy jechałem na wymarsz na, na sierpień, bo szóstego sierpnia tam oni zawsze organizowali wymarsz pierwszej kadrowej i pobrałem ziemię tu z grobów Hallerczyków z Niagara on the Lake, bo była taka inicjatywa, żeby przywieźć ziemię z różnych miejsc bitew, z różnych miejsc takich kaźni i ta ziemia była składana w kopcu marszałka Piłsudskiego w Krakowie, pod, pod, no, pod Krakowem. No ja pobrałem tą ziemię tutaj, kupiłem urnę, wypisane było elegancko i przedzwoniłem do, do <clears throat> Częstochowy, na Jasną Górę, do ojca Rakoczego, bo on jest kapelanem żołnierzy Niepodległości. I poprosiłem go o, o to, żebym, żeby mi pomógł, żebym chciał, żeby zanim ta ziemia pójdzie do kopca marszałka Piłsudskiego, żeby stanęła przed Matką Boską, zostało to poświęcone, czy błogosławieństwo i wtedy pojadę. Ojciec Rakoczy wyraził zgodę na to, przyjechałem. Przyjął mnie bardzo, bardzo, no, wyjątkowo, wyjątkowo. Zrobiono nawet całą taką sesję zdjęć.
I ojciec Rakoczy wziął mnie i żeśmy stanęli przed Matką Boską. No i po pewnej już tak, już przed apelem króciutko przyszedł biskup Depo. I ojciec Rakoczy podszedł, powiedział tam coś, no i biskup Depo podszedł do nas i błogosławieństwo dał. Dla mnie to było no, wyjątkowe, bo no, tu trzymałem w lewej ręce urnę, a, a ojciec Rakoczy tak do mnie mówi, salutuj. No to ja <laughs> mówię szczerze, po plecach to normalnie takie <laughs> biegały prądy. Takie, takie to było, tak silne to było przeżycie. No i następnego dnia żeśmy spotkali się przy kopcu, ta, te urny tam no, no, składane były, wsypywane, no takie trochę to nie było, no ale jak było, tak było, już tam nie będę opowiadał. <laughs> No. I drugim takim naszym, no to jest takim stowarzyszenia, taką inicjatywą jest pomoc Fundacji imieniem Brata Alberta w, w Radwanowicach. Bo tak jak tutaj pokazywałem, tu jest ten marszałek w glinie, tam jest jedna z osób niepełnosprawnych, on nie czyta, nie mówi, Ryszard Kwaśny, i on właśnie wykonuje takich marszałków w glinie. Jak ksiądz Tadeusz był u mnie i tutaj zobaczył, ile ja mam o marszałku rzeczy, mówi: Grzegorz, do Radwanowic, dostaniesz marszałka w glinie. I ten marszałek jeździ ze mną też po wystawach, po różnych, no, jak to się mówi, shows. I, i ta, ta, ta współpraca z Radwanowicami naprawdę tak przyjęła, ja sądzę, dosyć no, poważnie. Poważnie się to rozwinęło. I ja będąc, jak jadę do Radwanowic, to zawsze mam postój Wawel do marszałka, kwiaty. I przez te wszystkie lata świętej pamięci Kazimierz Świtoń zawsze z nami szedł i jego syn Ryszard. No ale w dwa tysiące czternastym roku w grudniu pan Kazimierz odszedł do domu Pana. Tak powiem troszkę, no jest przykro, bo kompletnie zapomniany. Zapomniany przez Solidarność, to nawet i Solidarność walczącą.
Że ja przez te lata, bo jak mój tato zmarł w dwa tysiące drugim, to zacząłem jeździć w okresie wszystkich świętych i tak gdzieś w roku dwa tysiące piątym nawiązałem kontakt z panem Świtoniem. A, a zainspirowała mnie taka rzecz, że w polonijnej gazecie była wzmianka: pomóżmy Kazimierzowi Świtoń. Ja sobie pomyślałem, Kazimierz Świtoń to jest, założył pierwsze wolne związki zawodowe w siedemdziesiątym ósmym roku. Był posłem na Sejm, tam, no, działacz taki, on potrzebuje pomoc, tak mnie to, no ale mówię, będę w Polsce, zobaczę, no, no. A mnie o nim mówił ojciec, jak przyjeżdżał tutaj. Yy, patrz, mówi, dzieciaku, tam w Oświęcimiu jest taki pan, mówi, broni krzyży, wyśmiewają się z niego, że oszołom, że wariat, że to, chce się wysadzić, chce się spalić. I to mnie się te słowa mojego taty przypomniały i mówię, no chyba mi mówił ojciec nie po to tak, żeby sobie mówić. I nawiązałem kontakt z panem Kazimierzem. I tak, no mówię szczerze, naprawdę szczerze, nawet żeśmy zbierali pomoc no, finansową dla pana, bo jak zobaczyłem, w jakim stanie jest zdrowie, bo to jednak te lata wszystkie odbiły się jemu bardzo. I, i ta przyjaźń, to jak byłem w Polsce, bo tak jak mówię, byłem przeważnie w okresie wszystkich świętych, też byłem o, na sześćsetlecie bitwy pod y, Grunwaldem. Bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku miałem dziesięć lat i do Lubawy, bo ja pochodzę z Lubawy, przywieźli stroje, no i były obchody pięćset pięćdziesiątej rocznicy. Ja jechałem po prawej stronie, a mój kuzyn chyba po lewej, przy królu Jagielle jako paziowie. Mam to zdjęcie. <laughs> To było naprawdę. No i mówię, na sześćsetlecie ja muszę być tam. No i byłem z córką, żeśmy pojechali tam, żeśmy trzy, dwa to na pewno dnia, może nawet trzy tam z kuzynami Marek i Jurek Waśniewscy. Wzięli nas, oni tam mieli namiot, mieli takie tam, no, bo jeden z rolników tam wyznaczył pole, kwatery takie i było można się tam rozstawić i, i brać udział w tym. Także to też było przeżycie wielkie, bo jak córka po tego czternastego, piętnastego lipca, po tej No bitwie potem, no bo pokazanie pięknie były te wojska, tam przesuwały się, starcia były. No zakończyło to się, to jak ludzie wstali, no i wszyscy teraz no, chcą jechać. To córka nie mogła się nadziwić, jakimi ludzie szli, takimi ławami, takimi, bo już ludzie parkowali pięć czy siedem kilometrów przed Grunwaldem, bo już nie było miejsc. No także to też córka bardzo, no, było dla niej pozytywna rzecz i, i wspominamy często to, bo to był wyjątkowy wyjazd. No, zaczęło to się wszystko z, no, z chwilą. Ja wcześniej, bo mnie tato przykładowo przekazał monety, takie były pięć złotych, dziesięć złotych srebrne z marszałkiem. Bo takie wydawali tam przed, przed wojną. To te babcie tam chowały je tam na piecu sobie w garnuszku na te ciężkie czasy. I tam kilka ich miałem. Ten mundur dałem uszyć. To jest mundur strzelca, który no, komendant Józef Piłsudski organizował strzelców i drużyniaków. No i tam ćwiczenia, to już tam te lata szły, bo to jedynie było można organizować w zaborze austriackim, bo był e, najbardziej tolerancyjny. No tam komendant e, tam Austriakom e, szpiegowali ponoć na nas przeciwko Rosji, takie tam, no, także ci Austriacy tam tolerowali to. No i to się rozwinęła ta, bo główną myślą dla komendanta Piłsudskiego było, żeby tworzyć kadry, kadry, kadry. No bo wtedy obsługa karabinu, czy szabli, czy tego to nie zajmowało tak dużo czasu jak teraz. Teraz jest inny sprzęt, inna, inna technika, także te kadry. No i jak wiemy z historii, szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku pierwsza kadrowa wyruszyła na pierwszą wojnę światową. No ich było stu czterdziestu czterech. I mnie nieraz mówią, że, no, że ja wyglądam jak Piłsudski, albo mówią, o, Piłsudski idzie. Ja się przed tym bronię bardzo, bo ja mówię, ja jestem ostatnim strzelcem komendanta, co zagubił się w historii i się znalazłem w tej epoce i się muszę sprawdzić. I nadzieję mam taką, że jak pójdę tam no, no, do góry może, to mnie przyjmą z powrotem do pierwszej kadrowej. Maruderem byłem. No, takim trochę w takiej formie, bo No a ten mundur no, daje pewien urok, pewien taki, no, mam parę, no tu mam też Krzyż Wolności i, i Solidarności otrzymałem. Wręczany był w kościele. No, no, otrzymałem też krzyż od Stowarzyszenia Kresowian Kędzierzyn-Koźle za współpracę, w, za współpracę i w nagłaśnianie rzezi wołyńskiej. I moje wizyty, tak jak mówiłem, jak mój tato zmarł w dwa tysiące drugim, to przeważnie na Wszystkich Świętych jeździłem do Polski. Jedynie co nie jeździłem, jak była ta tak zwana plandemia. Bo to nie była pandemia, kochani, plandemia. Zaplanowali. Tu nawet wiem, że zamykali kościoły, tu nam, to było w dwudziestym, zaraz, zaraz, żebym nie... E, ja, w dwudziestym drugim na Wielkanoc zamknęli kościoły w Kanadzie. I w tym dniu pojechałem sprawdzić sklep z wódką otwarty, sklep z piwem otwarty, sklep z marihuaną otwarty, ale zamknąć kościół, tam jest ta cała pandemia. No, także ja wiem, to jest taki bardzo, bardzo przykry temat, żeśmy się dali niejedni naprawdę zwieść. Taki upadek moralny był też. No jest, ja jestem w Polsce, to w mundurze cały czas jestem. Cały czas, ja to mówię, jestem na służbie. No i mamy, tak jak mówię, jestem, jest no, no Kraków, do marszałka, Radwanowice. Ostatnie dwa lata, to czyli dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, byłem w, na odsłonięciu pomnika Rzeź Wołyńska mistrza Pytyńskiego w Domostawie. No. Ten pierwszy dwa tysiące dwudziesty czwarty było przykro, bo nie było żadnego przedstawiciela z hierarchii biskupa czy takich z władz naprawdę z tej górnej półki. No ale w tym roku lody zaczęły pękać, bo nawet yy, przyszły prezydent Nawrocki objął to patronatem. Z Sandomierza był biskup pomocniczy, już nie pamiętam nazwiska jego, bardzo ładne kazanie miał, starszy. Także te rzeczy no, no muszą zmienić się, muszą zmienić się. Co powiedzieć? No kochani, obudźcie się.
Na pierwszym miejscu jest Pan Bóg, jest Matka Boska, jest wiara, jest zawierzenie. Pieniądz jest pieniądz. Ja tutaj no też zasuwałem, jak to się mówi. No, też zawsze dziękuję Panu Bogu, że dał mi takie zdrowie, że to dałem radę przerobić, bo niełatwo było, niełatwo było. I no co wam powiedzieć, sami widzicie, co się dzieje w Polsce, jak zwijają Polskę. No, także nadzieje były i tak nas zawsze, nadzieja, nadzieja, a później tak nam wywiną numer, że to wszystko oszukane, zakłamane, później po latach wychodzi. Mamy, mamy tą Polskę, jaką mamy, ale dbajcie o nią. Z tych kanap trzeba wstać i zacząć działać, naprawdę. Dziękuję bratu Janowi, tak, że tutaj jest ze mną, przyjechał do mnie i że poświęca ten czas też tutaj swój. Chcę jeszcze wam, kochani, bracia Polacy, odczytać wiersz Kazimierza Józefa Węgrzyna, naszego Norwida dzisiejszych czasów. Chyba nie mylę się, ale ten wiersz był napisany w dwa tysiące trzynastym roku po Marszu Niepodległości, w którym ja szłem. Ja szłem w tym marszu wtedy z banerem K L Warsaw, Polonia nie zapomnij. A wiersz jest, tytuł: Ja też jestem faszystą. Za twą miłość do Polski nazwę cię faszystą. I czerwone przykryją niebieskim i złotym, bo teraz złote gwiazdy będą ci świeciły i szumiała niewolą chorągiew wspólnoty. I zadepczą granice oborane krwawo, kiedyś przez naszych przodków w imieniu wolności. Zboczeńcy, zboczeńcy będą wspólne ustanawiać prawo, szydzić z polskiej historii, wiary i miłości. Ci, co stracili instynkt narodowy, pójdą na krótkiej smyczy kłamstwa i mamony. W karnawale pozorów już nikt nie odróżni, kto niebieski, zielony, biały czy czerwony. Ja też jestem faszystą, bo cię kocham, Polsko. I ty jesteś dla mnie pierwsza w modlitwie i czynie.
Przyjmij więc, Panie Boże, tą publiczną spowiedź. Jeśli miłość jest grzechem, niech mnie sąd nie minie. Pójdziemy, bracia, razem w marszu ku wolności i nikt nie będzie szydził z Boga i honoru. A jak wyglądał faszyzm, mamy wypisane o Oświęcimiu, Katyniu, fabrykach terroru. I z lękiem się oglądam na zachód i wschód, bo to nie myśmy krzyżom łamali ramiona. I właśnie w imię krzyża dziś bronimy Polski, bo krzyż i miłość ojczyzny to nasza obrona.